Ćwiczenia na obwisłą skórę na brzuchu.
Cześć, nazywam się Kasia Wanat, jestem trenerką personalną. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat obwisłej skóry i nadmiaru tkanki tłuszczowej i jak się tego pozbyć. Zanim zaczniesz wzmacniać mięśnie, które tak naprawdę są tutaj podstawą, żeby wypracować jędrną sylwetkę, skup się również na spaleniu tkanki tłuszczowej. I tutaj bardzo pomocne mogą być treningi interwałowe, trening w formie tabaty. W zasadzie każdy trening, który sprawi, że Twój metabolizm przyspieszy. Jeśli robisz trening interwałowy, to na pewno musisz doprowadzić do tego, żeby części tego treningu, które polegają na pracy, były naprawdę intensywne. Przeplatane okresami odpoczynku lub ćwiczeń o umiarkowanej intensywności. Pokażę Ci teraz parę przykładów ćwiczeń, które dosyć mocno podnoszą tętno i pamiętaj, żeby zawsze robić je na sto pięćdziesiąt procent. Pierwsze ćwiczenie, pajacyki z wymachami rąk do przodu i do boku. Staraj się robić jak największy zakres ruchu i jak najintensywniej. Kolejnym ćwiczeniem są suicide jumps, czyli zejście w dół, dynamiczny wyrzut nóg, powrót i wyskok do góry. Trzymaj napięty brzuch, staraj się jak najbardziej proste nogi podciągać do przodu. Do rozgrzewki możesz też wykonać ćwiczenie e, tak zwany mountain climbers, czyli sprint w podporze. Opieramy ręce jak do podporu, czyli bark równo nad dłonią, ciało w jednej linii i zaczynamy intensywny sprint, mocno kolana do klatki. Staramy się utrzymać plecy równolegle do podłogi. Po rozgrzewce możemy przejść do ćwiczeń wzmacniających mięśnie brzucha, ponieważ żeby zredukować obwisłą skórę, tak naprawdę musimy popracować nad mięśniami. Tutaj też warto, żebyście pamiętali, że zwykłe brzuszki, spięcia to nie jest tak naprawdę najlepsze ćwiczenie na budowanie sześciopaka, ponieważ nie angażuje aż tak intensywnie tych właśnie mięśni. Poza tym przede wszystkim musimy spalić tkankę tłuszczową, która się tam nagromadziła. Pierwsze ćwiczenie polega na Przyjęciu pozycji leżącej, wyprostowaniu nóg i wykonywaniu intensywnych spięć, gdzie staramy się sięgnąć rękoma do kostek. Wydech. Wydech. Mocno do góry. Odrywamy łopatki z ziemi. Dzięki temu, że nogi są w górze, angażujemy również dolne partie mięśni brzucha. Dużo bardziej skuteczne będzie takie ćwiczenie, jeżeli wykorzystamy e, ciężar, obciążenie, na przykład tego typu ciężarek. Kolejnym ćwiczeniem, które chciałabym Wam polecić na wzmocnienie mięśni brzucha, są spięcia do pełnego siadu, które wykonujemy w pozycji takiej żabki. Łączymy stopy, kolana na zewnątrz. Dzięki temu nie angażujemy nadmiernie zginaczy stawu biodrowego. Kładziemy się na matę, dotykamy podłogi za głową, dynamicznie wstajemy, dotykamy podłogi z przodu. Skupiamy się na tym, żeby stopy cały czas leżały na ziemi. Do kolejnego ćwiczenia przyda się obciążenie. Teraz skupimy się troszeczkę bardziej na dolnych partiach. Kładziemy się na macie, spinamy mocno brzuch, podnosimy głowę do góry, prostujemy nogi i wykonujemy ruch w dół. Ciężarek cały czas nad głową. Staramy się trzymać nogi proste. Opuszczamy je do takiej pozycji, żeby plecy cały czas leżały na macie, nie niżej. Kolejne ćwiczenie wzmacniające na brzuch i działające również na mięśnie głębokie, które są bardzo ważne przy stabilizacji również w życiu codziennym, to tak zwana kulka i rozgwiazda. Zaczynamy od pozycji kulki. Siedzę tylko i wyłącznie na pośladkach. Mocno spinam łopatki, napinam brzuch i powoli przechodzę w dół, nie kładąc łopatek, rozszerzam ręce i nogi i wracam do tej samej pozycji. Staram się maksymalnie napiąć ciało, mieć pełną kontrolę, szczególnie w brzuchu.
Na pewno tkanka tłuszczowa w okolicy brzucha, obwisła skóra to jest spory problem i niełatwo jest z nim walczyć, ale systematyczność i odpowiednie ćwiczenia na pewno pomogą osiągnąć sukces.